Panie wójcie, zbliża się ku końcowi 22 rok, rok trudny, wielu niewiadomych, wielu wyzwań, ale w gminie udało się zrealizować wiele strategicznych i ważnych inwestycji dla mieszkańców, zaczynając chociażby od stacji uzdatniania wody, na którą czekaliście dosyć długo. Tu udało się pozyskać środki i zmodernizować tą stację. Zatem to chyba mimo wszystko był dobry czas dla gminy.
To był pod względem inwestycji, powiedziałbym, że jeden z lepszych tutaj takich lat, gdzie faktycznie zrealizowaliśmy mnóstwo inwestycji na terenie gminy. Aczkolwiek ten rok zapowiadał się bardzo dobrze jeszcze do 23 lutego bieżącego roku. 24 lutego wywróciło się do góry nogami to wszystko. Nie sądziliśmy, że z tego powodu właśnie będą takie problemy, takie zwyżki cen, z którymi przyjdzie nam się mierzyć każdego jednego dnia. To również skutkowało wydatkami finansowymi tutaj w Urzędzie Gminy, ponieważ każdy jeden przetarg wnosił coś nowego tutaj do tych inwestycji, które zostały zapisane w budżecie gminy na rok 2022. Też zwyżki cen powodowały to, że tych środków finansowych było coraz mniej w budżecie, bo nie chcieliśmy rezygnować z tych inwestycji, ale trzeba było zwiększać własne środki finansowe, żeby można było je zrealizować. Tak jak pani powiedziała, taką sztandarową inwestycją w roku bieżącym to była modernizacja stacji uzdatniania wody w Bielsku. To była stara stacja, ona wymagała już takiego kapitalnego remontu. Myśmy o tym doskonale wiedzieli. To była stacja z lat 90., więc to się kończyło praktycznie rzecz biorąc. Dlatego zdecydowaliśmy jak najszybciej rozpocząć modernizację stacji uzdatniania wody. Pozyskaliśmy środki finansowe na to zadanie w wysokości 2 300 000. Pozostałe środki tutaj dołożyliśmy z własnego budżetu i za kwotę prawie 4 milionów złotych zmodernizowaliśmy stację uzdatniania wody. Dzisiaj to jest nowa stacja. Praktycznie zostały tylko i wyłącznie stare odwierty, natomiast wszystko pozostałe jest nowe. I mam nadzieję, że to będzie służyło nam przez kolejnych kilkadziesiąt lat. W tej chwili to zadowolenie, jakie jest mieszkańców to mamy sygnały, że poprawiła się jakość wody. Prawdopodobnie ta jakość wody się nie poprawiła, bo to są te same ujęcia, ale być może te nowe urządzenia powodują to, że faktycznie i jakość wody jest lepsza, ponieważ świadczą o tym i badania, które żeśmy wykonywali w momencie, kiedy ona była jeszcze w trakcie realizacji i w momencie, kiedy był odbiór, bo na odbiór trzeba było mieć właśnie badania wody wykonane. Mamy super badania, super wyniki, więc z tego jesteśmy najbardziej zadowoleni.
Panie wójcie, to bardzo ważne, ale też ta stacja, tak jak pan wspomniał, to taka bardzo ważna inwestycja, ale też było tych inwestycji zdecydowanie więcej takich, powiedzmy, no troszkę mniejszych, jak chociażby kolejne kilometry wyremontowanych dróg, boisko przy szkole w Zągotach, czy wiele drobniejszych inwestycji w poszczególnych sołectwach, które no, również udało się zrealizować.
Tak, stacja uzdatniania wody w Bielsku była dla nas bardzo istotna, ale to nie była jedna inwestycja, którą żeśmy realizowali w roku bieżącym, ponieważ na terenie gmin przybyło nam utwardzonych dróg około 6 kilometrów, w zasadzie 7 kilometrów, bo około 6 kilometrów wykonaliśmy nawierzchnię poczwórnego utrwalenia, czyli to będą drogi, które będą służyły mieszkańcom gminy przez szereg lat. Nie będą musieli brnąć w błocie i zastanawiać się, czy w okresie wiosny, czy w okresie jesieni wyjadą ze swoich posesji i do nich wrócą. Dzisiaj już takiego problemu nie mają. Ale to jest również kilometr 100 metrów drogi, którą żeśmy praktycznie odbudowali również od podstaw. Jest przygotowana podbudowa. W przyszłości mam nadzieję, że położymy dywanik asfaltowy na tej drodze Bielsk-Łutowo i będziemy mieli 2 kilometry 200 metrów dobrej drogi. I z tego się również mieszkańcy i Łutowa, i Bielska cieszą. To też nie jest koniec wszystkich inwestycji na terenie gminy, ponieważ aktualnie kończymy jedną z też takich istotnych inwestycji na terenie gminy, a mianowicie budowa wielofunkcyjnego boiska sportowego przy zespole szkół numer w Zągotach, przepraszam. Więc to też jest nowy obiekt, który będzie służył nie tylko uczniom z tej szkoły, ale po godzinach pracy będą mogli również z tego obiektu korzystać mieszkańcy Zągot, o co zabiegali faktycznie przez dłuższy okres czasu. Wspaniały obiekt, obiekt praktycznie XXI wieku i tutaj jesteśmy również bardzo zadowoleni.
Zapewne moglibyśmy wymieniać i wymieniać te inwestycje, bo jest ich sporo.
Jest jeszcze mnóstwo inwestycji wodociągowych, kanalizacyjnych, które żeśmy realizowali na terenie gminy.
W zasadzie mamy plan zagospodarowania przestrzennego dla miejscowości Bielsk, dla miejscowości Zągot, dla miejscowości Ciachcina. Jeśli chodzi o gminę Bielsk, to faktycznie to budownictwo na naszym terenie jest, bym powiedział, takie masowe, ponieważ jesteśmy jedną z gmin w powiecie płockim, która otrzymuje najwięcej pozwoleń na budowę. Więc ci wszyscy, którzy dzisiaj budują budynki mieszkalne, oni oczekują, że gmina doprowadzi do nich wodę, a w tych miejscowościach jak Bielsk czy Zągoty również, że doprowadzona zostanie kanalizacja sanitarna. Staramy się na bieżąco realizować te potrzeby mieszkańców i tutaj jeszcze na dzień dzisiejszy nie mamy większych problemów. Ci wszyscy, którzy oczekują tej inwestycji, po prostu są pewni, że ona zostanie zrealizowana. Na dzień dzisiejszy wszystkie te zapisy, które mieliśmy w uchwale budżetowej, zostały zrealizowane w całości. Nie mamy z tym większego problemu.
Trwają przygotowania zapewne już do 2023 roku. Tutaj myślicie nad budżetem, nad planami również inwestycyjnymi, chociaż zapewne dzisiaj trudno jest powiedzieć, jak inwestować pieniądze, skoro jest dużo niewiadomych.
To będzie bardzo trudny rok, bo faktycznie my na dzień dzisiejszy nie wiemy, jak się będą kształtowały ceny. Dlatego zostały zaplanowane dwie takie ważne inwestycje dla terenu naszej gminy, bo wcześniej rozmawialiśmy na temat stacji uzdatniania wody w Bielsku. Ta modernizacja nie zwiększyła nam wydajności studni, czyli myśmy do tej pory mieli problemy z wodą w okresie suszy i my dalej te problemy będziemy mieli, dlatego pozyskaliśmy środki finansowe na budowę trzeciej stacji uzdatniania wody w Smolynie. My jesteśmy już po przetargu 8 teraz grudnia, będziemy podpisywali z wykonawcą umowę na realizację tej inwestycji, która będzie nas kosztowała 4 400 000 złotych, plus z kolejnym wykonawcą będziemy podpisywali umowę na rozbudowę sieci kanalizacyjnej w miejscowości Zągoty. Obydwie te inwestycje musimy zakończyć jesienią następnego roku. Oczywiście, że to nie będzie tylko i wyłącznie, nie będą te dwie inwestycje, bo będzie ich jeszcze więcej. W 2023 roku musimy zakończyć trzeci etap budowy ulic osiedlowych w miejscowości Bielsk. To również pozyskaliśmy środki finansowe na to zadanie i musimy trzeci etap skończyć właśnie w 2023 roku.
To są jeszcze inne rzeczy, które czekają na realizację, chociażby środki, które pozyskamy z FOGR-u. Będziemy dalej modernizowali drogi na terenie gminy, które na dzień dzisiejszy potrzebują takiego remontu, bo jeszcze część tych dróg faktycznie wymaga takich prac i będziemy je systematycznie realizowali na terenie naszej gminy. Aczkolwiek mnóstwo dróg już mamy zrealizowanych do chwili obecnej, czy to poprzez poczwórne utrwalenie, czy budowę dywaników asfaltowych. Faktycznie już około 80, prawie 90 kilometrów dróg mamy na terenie gminy utwardzonych.
Panie wójcie, przyzna pan, że gdyby chodziło tylko o to, w co inwestować pieniądze, to byłby to bardzo mały problem, prawda? Gdyby te pieniądze były i nie było tutaj dodatkowych innych zadań, które gmina musi realizować, jak chociażby teraz węgiel, o którym jest bardzo głośno i spędza sen z powiek wielu osobom, czy kolejne środki, które trzeba pozyskać, czy zadania, które trzeba realizować, żeby przetrwać kolejne miesiące, jak chociażby zapewnienie takich podstawowych rzeczy, które powinny w instytucjach gminnych funkcjonować. To też będą trudne momenty, trudne zadania i trudne rozwiązania sytuacji.
Ten okres jest bardzo niestabilny i pani powiedziała, że gdybyśmy mieli pieniądze, to my mamy mnóstwo rzeczy, gdzie można je inwestować na dzień dzisiejszy i wiemy, które rzeczy nam są na dzień dzisiejszy bardzo potrzebne. Ale ta niepewność, te podwyżki różnego rodzaju cen nie gwarantują nam, że wszystkie te rzeczy, które żeśmy zamierzali w 2023 roku, zrealizujemy, bo chociażby w ostatnim okresie czasu podwyżka energii elektrycznej. Jesteśmy po przetargu, nikt do tego przetargu nie przystąpił, żadna oferta nie została złożona. Nie wiemy, czy dostawca energii w roku 2023 podpisze z nami umowę, czy też tej umowy nie podpisze. Do chwili obecnej na terenie gminy rocznie na energię elektryczną wydawaliśmy około 1 miliona złotych. Jeśli ta podwyżka będzie tylko ta, którą rząd gwarantuje nam, te 970 kilka złotych, 980 złotych prawie, oczywiście brutto, to w naszym przypadku będzie to podwyżka trzykrotna. Więc to nie będzie 1 milion gminę kosztowało, tylko to będzie kosztowało około 3 milionów złotych rocznie. Czyli 2 miliony moglibyśmy śmiało przeznaczyć na inwestycje, a my ich po prostu nie będziemy mieli. Dlatego ten rok taki będzie bardzo trudny i dzisiaj nie wiemy jeszcze, jakie zadania będziemy mogli zrealizować dla mieszkańców gminy. Zadania, o których ciągle słyszymy, ciągle rozmawiamy i faktycznie wiemy, że one są bardzo potrzebne.
Ta niepewność dzisiaj nie gwarantuje, że my w tak krótkim okresie czasu zrealizujemy te społeczne potrzeby.
Miejmy jednak nadzieję, że ten nowy 23 rok przyniesie trochę oddechu i uspokoi sytuację i uda się zrealizować i troszeczkę inaczej spojrzeć na wiele spraw i tematów. Okres przedświąteczny, świąteczny przed nami, zatem może w takich bardziej optymistycznych nastrojach do tego nowego roku podejdźmy. Pytanie ostatnie, jak pan zamierza spędzić święta, które za chwilę?
Ja jeszcze, zanim odpowiem na to pytanie, to jeszcze wrócę do jednej kwestii. Oczywiście początek roku on się nic nie zmieni, bo dalej będziemy handlowali węglem, dalej będziemy zamawiali dla mieszkańców ten węgiel. Czy on będzie dostępny, czy też nie, trudno jest nam dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że codziennie ci, którzy handlują, mają porozumienie z nami i sprzedają ten węgiel, wysyłają samochody, w kolejce muszą stać kilka dni i nie gwarantuje to, że ten węgiel pojawi się w momencie, kiedy jeden czy drugi sprzedawca stoi w kolejce w Kutnie, bo stamtąd ten węgiel odbieramy. My dzisiaj mamy zapotrzebowanie na około 1000 ton. W zasadzie i ekogroszku, i groszku, bo na to przyjmujemy zamówienia. Czy uda nam się chociażby te ilości, które żeśmy zamówili do końca roku, sprowadzić tutaj, żeby mieszkańcy gminy mogli zaopatrzyć się w węgiel czy ekogroszek? Też to jest pytanie, na które nie potrafię dzisiaj odpowiedzieć. Jak będzie po nowym roku? Również nie jestem w stanie przewidzieć, czy te ilości, które będziemy zamawiali dla mieszkańców, one do nas dotrą, czy też nie. Wydawało nam się, że ten punkt taki przeładunkowy w Kutnie będzie dla nas o tyle wygodny, że po prostu sprzedawcy pojadą samochodami, załadują się, przywiozą, a my wypiszemy faktury, przyjmiemy pieniądze i wszyscy będą zadowoleni. I my jako gmina, jako pośrednik w sprzedaży tego węgla i interesanci, mieszkańcy gminy, którzy chcą ten węgiel nabyć. Naprawdę jest to bardzo trudny temat. Ja tylko bym życzył i sobie, i wszystkim samorządom, żebyśmy nie zostali obciążeni sprzedażą innych artykułów, bo już się dzisiaj mówi, że samorządy mają handlować w roku 2023 nawozami. Jeśli by tak było, to prawdopodobnie to trzeba będzie przekształcić te samorządy, nie wiem, w punkty jakieś handlowo-samorządowe, bo do tego chyba to wszystko zmierza. Natomiast pani zadała pytanie, jak spędzę święta. Chciałbym spędzić je w spokoju przede wszystkim, oczywiście, że w domu.
bo nigdzie nie zamierzam wyjeżdżać, ale żeby one i dla mnie, i dla mieszkańców gminy były spokojne, bo tego bym tylko sobie i mieszkańcom gminy życzył. Ta sytuacja dzisiaj jest bardzo niepokojąca, ale mam nadzieję, że do jakiejś większej inwazji, rozruchów nie dojdzie i faktycznie tutaj każdy z nas nie będzie musiał się gdzieś tam chować do schronów czy do innych miejsc. Tego bym sobie naprawdę nie życzył i mieszkańcom. Mieszkańcom życzyłbym zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Wszystkim dzieciom życzę, żeby do nich dotarli święci Mikołaje i żeby ich obdarzyli jakimiś dobrymi prezentami.